Być tak nie będzie. Słuchajcie, stańcie przede mną. <laughs> Czekaj, posłuchaj. Posłuchajcie mnie. Sprawa jest następująca. <laughs> Nie mogę, kurwa, nie mogę wytrzymać. Słuchajcie, sprawa jest następująca. Koko i ty, Chmelik, robicie za moich współpracowników. No ale nie, sobie podczas rozmowy, no nie, to Boże święty, że...
Ej, przyjacielu, posłuchaj!
Dobra, tak, e. No cześć, cześć,
Ej, ej, posłuchaj, posłuchaj!
Latam ze skamulcem.
To dawno już było.
Latam ze skamulcem. Dzisiaj hajsu mi przybyło. Latam ze skamulcem.
To dawno już było.
Latam ze skamulcem. Dzisiaj hajsu mi przybyło. E, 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 e. Kreszę kurwa sobie grudę. Ty, ale zwiecha, zwiecha była taka, że otwieram kurwa torbę. Podjeżdża kurwa C B S we wtorek. Czwarta nad ranem, wyważają mi. A, a, a ja mówię kurwa,
Ja nic, ja nic! Ja nic, ja nic, ja nic, ja nic, ja nic! Ja nic, ja nic, ja nic! Ratuj tego psa!
Kurwa dzisiaj, proszę, nie do paki kurwa dzisiaj. Latam ze skamulcem, to dawno już było. Latam ze skamulcem, dzisiaj hajsu mi przybyło.
Yeah!
Latam ze skamulcem, to dawno już było. Latam ze skamulcem, dzisiaj hajsu mi przybyło. Chuj z tym Twitchem, latam ze towarem.
Chuj z tym Twitchem, latam ze towarem.
Dobra mordzio, słuchaj, to jest mój pies.
Przyleciałeś dopiero na ziemię, a ja mogę ci dać kurwa belkę. Nie ma problemu, w ogóle, chodź, dawaj! Dawaj, chodź, chodź ze mną, dawaj, chodź, zajebisz belkę, chodź, zapierdolisz belkę, chodź, chodź, dawaj, zajebij tę belkę, zajebij tę pasa. Dobra, dawaj, wąchanie, wąchanie, pierdol mi pasa,
Dobra, wszyscy tak, wszyscy teraz, żeby kot zaszczekał, żeby kot zaszczekał. To teraz wszyscy tak. Who let the dogs out? Woof, woof, woof. Dawaj, dawaj kot zaszczekaj. No nie miał, tylko kurwa zaszczekaj. No, znaczy, znaczy, znaczy łap, woof. O, królik zaszczekał, zaszczekał, a teraz ty. Steknij, steknij, steknij.
Dawaj, szczekaj, szczekaj. Dawaj, szczekaj, daj, szczekaj, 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 dawaj, zaszczekaj chociaż raz, chociaż raz, zaszczekaj, wiem, że umiesz szczekać, dawaj. Who let the dogs out? Mm. Woof, woof, woof. Dawaj, szczekaj, woof, woof, woof. Dawaj, szczekaj. Jak mister Schmitz, kurwa, wraca i czeku całą noc na jednorękiem, kurwa, po bandycku, kurwa, zapierdala ma, i ma jazdę, nie? No, no, mi się wydaje, że, że kobiety tak nie mają, nie? A potem taki cały, kurwa, spocony, idzie się położyć do łóżka i mówi i, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak jest. O kurwa, co ja odjebałem? <laughs> Co ja, od, co ja odpierdoliłem najlepszego? <laughs> I kurwa, ale mam zwałę, nie? Trzeba kurwa yy, taką tą benzynę, ten, ten specyficzny, fajny, kurwa, aromat w nosie. Yy, taki wiecie, o który chodzi. Kurwa, nie wiem dlaczego do chuja, to mi to przez nos taki kurwa przeleciało. Tą, be, tą ben, benzynką mi kurwa przeleciało, chrzanikiem i benzynką. A, ale nie mogę, to mam dwadzieścia pięć lat, już nie mogę konsumować takich rzeczy, ja pierdolę, ale lipa tej. <laughs> Dobry rower, ale no. To jest taki hipster, to jest taki trochę rower warszawiaka. To jest taki rower warszawiaka, który ma powieszony kurwa na ścianie, w bloku kurwa mieszka sam, wiesz, i ma rower powieszony na ścianie i on sobie takim zapierdala po W W A. Ja tak patrzę na niego, <laughs> kurwa, tak patrzę na niego, nie? Mówię, jak do chuja, więc kurwa, kogo ty przebiłeś? Mówię, ja po torbie, to ja po torbie to ja potrafiłem, kurwa, piętnaście godzin walić konia, kurwa. <laughs> A on mi mówi, że żadnej torby nie zjadł, a on pobił rekorda Guinnessa. Mówię, ty kurwa, ty nawet nie wiesz, co jest w księdze Gino- Guinnessa zapisane, kurwa, jakże się torby nie najadł i jeszcze kurwa konia nie walił. Ale on mi, on mi przewija, że on se kurwa konia walił najdłużej. I człowieku pokazuje mi jakieś dupy na... Oj, dziwko jebana. To kurwa pierdolona. Nie, proszę, nic mi nie rób, nic nie rób. Co kurwa nic nie rób, kurwa, kurwa, ty jebana paskudna suko, ty szmato, ty. Chodź tutaj, chodź tutaj, kurwa! Zboczeniec! Zboczeniec! Kurwo, rurę zamknij! Kurwo! Rurę zamknij, wtedy kurwa na tej ulicy upokorzę, do chuja, szmat. Kurwo. Co się tak patrzycie, spierdalać! La, jestem gangsterem tego miasta. Chyba jestem gangsterem. No tak się składa, że jestem gangsterem tego miasta i dzisiaj... O, czekaj.
Nie, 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 nie,
Odholujesz to później.
A nie, nie moje auto, no proszę cię.
nie.
Odholujesz sobie. Siadaj.
Ale co?
O Jezu. No dobra.
Co? Ty jesteś jakaś pierdolnięta, że ty się obijasz tym kurwa Antosiem! Jebał ci piesa Antoś! Jebał ci piesa Antoś!
Ja, ja, wiesz co, ja mam swoją przeszłość, tak?
Wiesz co, Ruro, ja myślałem, że ty jesteś normalna, kurwa!
O nie, to oto teraz to zamknij pizdę.
Że ty pijesz cześć, cześć, siema, siema, ty robisz mi, kurwa, nadzieję!
Teraz zamknij pizdę, kurwa, bo teraz...
Ty, f- ty dziwko pierdolona!
O nie.
Robisz mi nadzieję, a ty do Antosza siadasz, bo co, bo ma McLarena, kurwa?
Jakie, jakie robię nadzieję?
Czy chuj wie, co to jest, taką kurwetę zajebaną?
Ja na cele jadę. Ale ja na cele jadę.
Pierdolę to! Jakie cele jedziesz, kurwa?
Ale ja na cele jadę, bo ja jestem niegrzeczna trochę.
Pierdol się, to idź mu tam obciągnij kutasa na razie, kurwa! <laughs> Ja pierdolę, no! Za kurwisko jebane paskudne! Każda ma kurwa chłopa, nie wiadomo o co chodzi! Co jest?
W końcu powiesz, że mnie kochasz. Z dnia na dzień tak mi tym rzucisz w twarz, a ja nie umiałbym ci oddać. Wiesz, że mogłabyś się zgubić, jak znowu powiesz, że mnie kochasz.